Witam Cię serdecznie, mówi Barbara Łukowiak. Jak pokonać lęk przed wojną? Powiem Ci, że lęku się nie pokonuje, lęk się akceptuje. Dlaczego? Zaraz Ci wszystko zdradzę. Powtórzę jeszcze raz. Lęku się nie pokonuje, lęk się akceptuje. Być może słowa te wzbudziły w Tobie sprzeciw, może nawet ogromny sprzeciw. To zrozumiałe, bo być może nigdy wcześniej nie zastanawiałaś się, nie zastanawiałeś się, po co nam są potrzebne emocje, po co nam jest potrzebna emocja lęku. Otóż wszystkie trudne emocje są po to, by nas chronić. I oczywiście lęk oraz strach są także emocjami, które są wyzwalane w nas po to, by nas chronić, byśmy poczuli się bezpieczni. Zachodzi więc pytanie, czy ma sens pokonywanie, czy też pozbywanie się albo przezwyciężanie naszej ochrony? Czyli jak widzisz, walka z lękiem nie ma zupełnie sensu, ponieważ lęk bierze się z naszych myśli, a nie na przykład z trwającej wojny, trwającej wojny gdzieś na Ukrainie. Czyli tak naprawdę boisz się obrazów w swojej głowie. I tak naprawdę od ciebie zależy, co sobie wyobrazisz, jakie obrazy zobaczysz w twojej głowie i jak się z tym poczujesz. Zwróćmy uwagę na fakty. Fakt. Wojna na Ukrainie się toczy. Fakt. Wojna jest, ale nie w Polsce. Domysły. Rosja zaatakuje także Polskę. W Polsce też będzie wojna. Kolejny domysł. Wojna na Ukrainie rozszerzy się na Polskę. Zobacz, to wszystko są tylko i wyłącznie nasze domysły. To nie są fakty. Ale zarówno fakty, jak i domysły wywołują w nas konkretne uczucia, a także wywołują te same albo podobne reakcje w naszym ciele. Bo tak naprawdę mówimy tutaj o dwóch emocjach. O emocji strachu i emocji lęku. I z pozoru są to zupełnie te same emocje. I z pozoru nie ma różnicy, ale tak naprawdę różnica jest ogromna. Otóż strach wypływa z faktu, że coś dzieje się naprawdę, czyli wypływa z realnego zagrożenia. Czyli na przykład spadają bomby, jest jakaś szczelanina koło nas, zamykają sklepy, brakuje towaru, musimy chronić swoją rodzinę. I to wszystko wywołuje w naszym ciele hormony, które pozwalają nam na podjęcie najlepszych decyzji w sytuacji zagrożenia lub właśnie w takiej alarmowej sytuacji. I właśnie dzięki tym hormonom możemy odpowiednio szybko zareagować. Lęk natomiast nie wynika z faktu realnego zagrożenia. Lęk wynika z faktu, że myślimy o tym, że coś może się wydarzyć. Czyli lęk jest skutkiem naszych myśli. I teraz zachodzi pytanie, czy jest potrzebny? Sama, sam odpowiedz sobie na to pytanie. Bo na przykład, czy potrzebujesz kortyzolu, czy też adrenaliny, kiedy jesteś na spacerze z dzieckiem, kiedy jesteś w pracy zajęta jakimś projektem, czy kiedy jesteś w gronie znajomych, albo kiedy gotujesz obiad? Czy wówczas lęk ci jest niezbędny i potrzebny? Czy ten kortyzon i adrenalina właśnie w tym momencie muszą spełniać swoje zadanie, bo to jest sytuacja alarmowa? Czy którakolwiek z tych sytuacji jest sytuacją alarmową? No właśnie. Lęk może być stymulowany przez zewnętrzne otoczenie. Na przykład osoby, które bardzo boją się wojny, mówią o tym, co możliwe może się stać. Mówią o tym, co prawdopodobnie się stanie, ale tak naprawdę nie wiedzą, to są ich domysły, to są ich wyobrażenia. I prawda jest taka, że te rzeczy albo się zdarzą, albo się nie zdarzą. Jeżeli się wydarzą, wówczas do takiej sytuacji się ustosunkujemy i odpowiednio na nią zareagujemy. Czyli lęk, który wypłynął, powtórzę tu jeszcze raz, wypłynął z naszych myśli, został spowodowany naszymi myślami i obrazami w głowie, a nie prawdziwą, realną sytuacją, która się wydarza tu i teraz.
Gdyż nie ma takich informacji, że Polska jest atakowana. I nawet tego, że Polska będzie zaatakowana, bo to tylko domysły, że tak może się zdarzyć. Może albo nie. To, co czujesz, to nie jest strach, gdyż nie jesteś na wojnie. Nie boisz się faktycznych spadających bomb czy strzałów z broni automatycznej. Boisz się natomiast wyobrażenia, że tak może być. Widzisz różnicę? Czyli jak pokonać lęk przed wojną? Powtórzę jeszcze raz to, co powiedziałam na początku tego wideo. Lęku się nie pokonuje, lęk się akceptuje. Czy teraz wiesz już dlaczego? Na temat przebiegu wojny w Ukrainie istnieje masę sprzecznych informacji. Jesteśmy wręcz bombardowani przez media wstrząsającymi obrazami. I właśnie to wzbudza w nas ogrom lęku. I nawet powiem więcej, podsyca nasz lęk. I daje mu pożywkę do wytworzenia w nas tych hormonów, kortyzolu i adrenaliny. Właśnie wtedy, kiedy jesteśmy na miłym spotkaniu towarzyskim. Jeszcze raz to powiem, w tym momencie kortyzol i adrenalina są nam zbędne, niepotrzebne. Jest to tylko niepotrzebnie wydatkowana energia przez nasz organizm. I być może komuś zależy na tym, byśmy tkwili w tym lęku. Jest jeszcze tutaj inna sprawa związana z tymi hormonami adrenaliny i kortyzonu i, i z lękiem, gdyż Bruce Lipton powiedział, albo jesteś w stanie obrony, albo jesteś w stanie wzrastania, albo jedno, albo drugie. Jeżeli jest obrona, ochrona, nie ma wówczas wzrostu, gdyż cała nasza energia, całe nasze funkcjonowanie organizmu przestawia się na obronę. Wówczas organizm się nie może sam leczyć. Wówczas nie możemy myśleć kreatywnie. Wówczas też nie możemy się relaksować. Istnieje w nas ogromny, ogromny stres, ponieważ jesteśmy w fazie ochrony i całe nasze jestestwo nastawione jest na ochronę. I w momencie, kiedy odczuwamy lęk, właśnie to się dzieje. Całe nasze jestestwo ustawione jest na ochronę. Czy jest to nam potrzebne? I czy jest to nam potrzebne przez cały czas?
Jeżeli zagrożenie, o którym myślimy, jest tylko hipotetycznym zagrożeniem, oczywiście kiedy się chronisz, nie możesz się też rozwijać, nie możesz też poszerzać swoich własnych horyzontów. Jesteś zamknięta, zamknięty w tym swoim małym świecie i skupiasz się tylko na hipotetycznym zagrożeniu. Zapytam jeszcze raz, czy jest to Ci teraz potrzebne? I czy jest to teraz naprawdę, naprawdę konieczne? Może więc zacząć od pierwszego kroku. I tym pierwszym krokiem może być wyłączenie telewizora albo wyłączenie wiadomości w radiu, telewizji, internecie, przestanie serwowania sobie wiadomości codziennie albo nawet kilka razy dziennie, by karmić nasz lęk i podsycać nasz lęk. Gdyż tak naprawdę po co oglądasz wiadomości w telewizji? Kiedy uświadomisz sobie fakt, że kiedy oglądasz wiadomości o wojnie na Ukrainie, ładujesz swoje myśli negatywnie, a myśli i oglądane obrazy wywołują w tobie lęk, to czy tak naprawdę robiąc to, robisz sobie przysługę? Telewizja bazuje na lęku i na strachu i właśnie w telewizji, nie, w wiadomościach telewizyjnych podadzą Ci takie obrazy, że będziesz się bała, że będziesz się bał. Zobacz, te obrazy mogą wyglądać na przykład w ten sposób. Co czujesz, kiedy widzisz te obrazy, które Ci zaserwowałam? Wniosek jest prosty. Kiedy przestaniesz oglądać wiadomości, przestaniesz też stymulować swój lęk. A jeżeli będzie naprawdę jakaś ważna informacja, z pewnością się o niej dowiesz. Także od innych osób. A wracając do lęku, tak naprawdę możesz się bać nawet reakcji w swoim ciele, które są wywoływane przez lęk. Czyli możesz się bać lęku także właśnie od tej fizycznej strony. I tak naprawdę wiele osób boi się odczuć w swoim ciele, kiedy odczuwają lęk. Dlatego też warto oswoić się z lękiem. W momencie, kiedy go odczuwamy, warto zwrócić uwagę, co się dzieje w naszym organizmie, w którym miejscu w naszym ciele odczuwamy ten lęk, jak jest silny, jak intensywny, jakie reakcje fizjologiczne on wywołuje. To wszystko pozwoli nam się oswoić z nim, po prostu go zauważyć.
I już sama ta świadomość stawia cię na zupełnie innej pozycji, na pozycji pana sytuacji, a nie w pozycji, w której jesteś manipulowana przez reakcję twojej podświadomości. I teraz zachodzi takie pytanie, jak zaakceptować lęk? Na początku warto sobie uświadomić to, że kiedy słyszymy o wojnie, po prostu czujemy lęk, ponieważ nasz umysł odczytuje te słowa, wyraz wojna, jako zagrożenie. I oczywiście od razu wysyła nam o tym informację poprzez reakcję w naszym ciele. Wyzwala też hormony kortyzol i adrenalinę. I oczywiście, kiedy jesteśmy na spacerze, spotkaniu rodzinnym, w pracy, czy też gotujemy obiad, zupełnie jest to nie na miejscu i zupełnie jest to nam niepotrzebne. Tak naprawdę to nie ma sensu nawet, że one właśnie wtedy są wyzwalane, prawda? Gdyż fizycznie nie znajdujemy się w strefie zagrożenia i to nie jest żadna sytuacja alarmowa. Czy zgodzisz się ze mną? Dlatego nie musimy, nie musisz walczyć, chować się, czy też uciekać. I dlatego świadomie musimy poinformować o tym fakcie naszą podświadomość. W jaki sposób? Poprzez rozmowę. Czy chcesz poznać sposób na poradzenie sobie z lękiem, którego ja używam i który u mnie się doskonale sprawdził i sprawdza, bo używam go na każdym kroku, można powiedzieć, w momencie, kiedy poczuję lęk? Jeżeli tak, to oto on. Czyli najpierw odczuwam lęk. Zdaję sobie sprawę, że odczuwam lęk. Sprawdzam wówczas, w którym miejscu w moim ciele go czuję, jak jest intensywny. Mogę się nawet pobawić dalej, mogę mówić o temperaturze, kolorze, ale zwykle tego nie robię. Po prostu skupiam się, w którym miejscu w moim ciele czuję ten lęk, jak bardzo jest intensywny i niemal natychmiast zaczynam z nim rozmawiać. I zwykle mówię do niego: o, przyszedłeś? Super, dzięki. Wiem, że chcesz mnie chronić i bardzo Ci dziękuję za to, jestem Ci za to bardzo wdzięczna, ale właśnie teraz robię zakupy i nie jest to sytuacja alarmowa. Wiem, że jesteś, ale nie potrzebuję Cię w tym momencie, więc możesz odejść. I następnie wykonuję parę głębokich oddechów i to mi bardzo pomaga i czuję nawet fizycznie po tych oddechach i po tej rozmowie, jak ta energia przesuwa się i zaraz automatycznie czuję ulgę.
Chociaż jeżeli lęk jest intensywny, może przyjść od razu, za chwileczkę dosłownie, następna jego fala. I wtedy robię proces jeszcze raz. To samo od samego początku. O, jesteś, dziękuję, super, świetnie, wiem, że chcesz mnie chronić, ale zobacz, robię zakupy, to nie jest sytuacja alarmowa, więc dziękuję Ci, że jesteś i w tej chwili możesz odejść, bo nie jesteś mi potrzebny. Jeżeli przychodzi następna fala lęku zaraz potem, znowu powtarzam cały proces. I tak nawet czasami kilka razy, kilkakrotnie, kilkanaście razy, to już w takich bardzo, bardzo rzadkich przypadkach. Ale także widzę różnicę przy każdej nadchodzącej tej fali lęku, ponieważ ym, jego intensywność może być różna, czasami może być większa, czasami mniejsza, ale, ym, ale jest, zawsze jest zmiana, czyli widać, że moje działanie tutaj działa, a także, co jeszcze może się zdarzyć? Odczuwanie lęku może się przesunąć do innej partii mojego ciała, do innej części mojego ciała. Także z całego serca polecam Ci tą metodę, możesz ją wykorzystać. Ja jeszcze posługuję się także innymi metodami w pomocy w akceptacji lęku i są to bardziej zaawansowane metody. Jest to promieniujące światło jedności oraz dwupunkt. Kiedyś jeszcze wcześniej korzystałam z E F T i Faster E F T. Także wszystkie te techniki są bardzo pomocne i bardzo skuteczne. Także jeżeli jeszcze ich nie znasz, polecam Ci zainteresowanie się tymi metodami i wybranie czegoś dla siebie. Korzystam także z medytacji. Nawet jakiś czas temu przygotowałam medytację o lęku na moim kanale na YouTubie. Medytacja ta dalej jest dostępna i można z niej skorzystać. Tutaj znajduje się link do niej. Nie jest to taka typowa medytacja, ponieważ jest to, ja bym to nazwała taki proces wewnętrzny, za pomocą którego wykonujemy taką specjalną wewnętrzną pracę, dzięki której odczuwanie naszego lęku znacznie się zmienia, a także zmienia się raz na zawsze nasze podejście do lęku. Jeżeli już się nie zmieniło po tym, co dzisiaj usłyszeliście. Oczywiście jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam Cię do skorzystania z tej medytacji. I teraz na zakończenie jeszcze raz powtórzę pytanie z początku filmu. Jak pokonać lęk? I odpowiem jeszcze raz. Lęku się nie pokonuje. Lęk się akceptuje. A Ty co o tym sądzisz?
Daj mi o tym znać, pisząc komentarz pod tym wideo. Bardzo jestem ciekawa także Twoich przemyśleń na temat dzisiejszego filmu i pokazanej w nim metody na poradzenie sobie z lękiem. Jeżeli uważasz, że jest to wartościowy film, podziel się też nim z innymi, tak żeby inni mogli również skorzystać z wiadomości w nim zawartych. I oczywiście, jeżeli spodobało Ci się to wideo, ten film na temat tego, jak przezwyciężyć lęk, daj mi dużego lajka i zasubskrybuj mój kanał, jeżeli do tej pory tego nie zrobiłaś, nie zrobiłeś. Dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Mówiła Barbara Łukowiak.